Dzień dobry, witam Państwa. Stary Browar, Dziedziniec. Mamy okienko pogodowe, więc wykorzystujemy na to, aby porozmawiać dalej o motoryzacji. Dzisiaj pierwszy dzień wystawy połączenia nowoczesności i aut historycznych. No i z tego tytułu moim gościem jest pan Krzysztof Hładyszewski, kierownik zarządzający w firmie Auto Compol.
Zgadza się.
Dzień dobry.
<laughs> Dzień dobry.
Moja godność Kamil Czajkowski. Zaczynajmy zatem. Mamy bardzo ciekawy samochód, nowość na rynku polskim, Renault Arkana.
To jeszcze świeże auto, dosłownie pierwsze dni jest u nas w salonie. Tak jest. Zupełnie nowy model.
SUV, sportowe coupé.
No to jest taki samochód, który można powiedzieć, że łączy właśnie te dwie funkcje, czyli właśnie takiego klasycznego SUV-a z taką linią właśnie sportowego auta coupé w tym układzie, z nisko padającym dachem z tyłu, a przy okazji z bardzo dużym, fajnym bagażnikiem, nie?
Bo to jest zupełnie nowość. Odbieram to jako połączenie albo coś pomiędzy Renault Kadjarem a Renault Koleosem.
Właśnie dokładnie tak. To jest samochód, który w te dwa segmenty właśnie jakby wkracza między te dwa segmenty i myślę, że jego linia, jego wygląd, jego nowoczesny styl no, będzie przyciągał klientów i będzie się fajnie sprzedawał.
W Polsce od 2021 roku.
Tak jest, tak jest.
Dostępny już w ofercie.
Już w tej chwili są już opublikowane cenniki, pierwsze auta już przyjeżdżają do salonów naszych, mamy już je na miejscu i taka, można powiedzieć, premiera będzie już na początku, oficjalna premiera na początku czerwca.
Na pewno Państwa o tym poinformujemy, jednak bardzo bym prosił i chciałbym, żebyśmy poruszyli bardzo ważną kwestię, bezpieczeństwo. Jak Renault radzi sobie i ewoluuje w tematach bezpieczeństwa?
Znaczy, jeśli chodzi o bezpieczeństwo, to Renault zawsze było, to był ich mocny punkt, to zawsze o to dbało. Pamiętam jeszcze w latach 90. zdobywało poszczególne gwiazdki, było jedną z pierwszych marek, które w kilku modelach miało 5 gwiazdek.
To się zgadza, to prawda.
I to cały czas jest kontynuowane i udoskonalane. No w tej chwili faktycznie auta są bardzo mocno wyposażone w te elementy bezpieczeństwa, systemy, które pomagają kierowcy w czasie jazdy, które mu przypominają o wielu rzeczach, które go ostrzegają o różnych sytuacjach.
Czyli jakie to są na przykład systemy?
Na przykład jest...
Jak to działa? Wielu z Państwa o tym nie wie i fajnie było, jakbyśmy takie z 2-3 systemy może...
No, pierwszy, no, powiem o kilku oczywiście. No, pierwszy, który przychodzi mi do głowy, to powiedzmy Czujnik martwego pola, czyli jadąc autem chcemy wykonać manewr wyprzedzania, auto, które jedzie za nami, jest jakby w martwym punkcie, nie widzimy go, natomiast wiadomo, pojawia się sygnał w lusterku, że nie powinniśmy w tym momencie wyprzedzać. To jest jeden element. Są systemy śledzenia toru jazdy, czyli trzymania toru jazdy między dwiema liniami, gdy jedziemy
A to jest bardzo ciekawy system, bardzo mądry.
prostą drogą. Tak jest, on sobie sam koryguje tor jazdy w tym momencie. Jest system alarmu toru jazdy, czyli kiedy najeżdżamy na linię, drży nam kierownica i jakby nas pobudza do tego, żeby pilnować się w czasie jazdy w tym układzie. No jest oczywiście, są systemy, które bardzo są przydatne w jeździe na autostradzie, czyli ustawiamy sobie tempomat aktywny, ustawiamy sobie odległość między samochodem, który jedzie przed nami. W momencie, kiedy tamto auto hamuje czy zwalnia, system dostosowuje naszą prędkość do auta poprzedzającego, aż nawet do momentu zatrzymania tego samochodu, czyli unikamy, powiedzmy, kolizji no i wypadku w tym momencie.
Rozumiem. Jaka jest największa nowość, jeżeli chodzi o Renault w systemie bezpieczeństwa?
Wydaje mi się, że to, że po prostu jest aż tak dużo tych elementów w tym układzie, nie? Czyli już w tej klasie samochodu mamy tak dużo tych elementów, które poprawiają właśnie nie tylko bezpieczeństwo, ale też jakby komfort użytkowania samochodu. Jest system, który nam pomaga w czasie wyjazdu z parkingu na przykład tyłem. Czujniki tylne informują nas o nadjeżdżającym aucie i ostrzegają nas też, żebyśmy się pewnie włączyli do ruchu.
Renault dostarczyło SUV-a w wersji coupe. Świetny model pomiędzy Kadjarem a Koleosem. Bezpieczeństwo, nafaszerowane auto, naładowane wszystkim, co po pierwsze ma chronić człowieka i dawać komfort z jazdy.
Tak jest.
Ale mamy też sportowy charakter, pomarańczowy kolor. To jest taka chyba nowość w gamie kolorów Renault.
Tak jest. O, akurat w autach trochę niższej klasy już te kolory też są dostępne, bo jest i taki kolor pomarańczowy w nowym Renault Clio, które jest tam półtora roku już na rynku. Jest kilka takich efektownych kolorów również w nowym modelu Renault Captur. Natomiast to jest jakby taka kontynuacja takiego ożywienia, takiego efektownego odmłodzenia, efektownego wyglądu tego samochodu i właśnie stąd te kolory.
Odmłodzenia. Bo to nie jest tylko kolor. Mamy kolorowe akcenty na felgach, tak?
Tak jest.
Mamy RS Line.
Tak jest.
Jest pakiet sportowy.
Jest taki pakiet podkreślający jakby właśnie te walory sportowe, nawiązujące do bogatych tradycji Renault w Formule 1. Są takie ozdobne elementy na przednim i tylnym zderzaku grafitowane. Jest bardzo ładna felga aluminiowa z takim czerwonym akcentem podkreślający charakter sportowy. Jest oczywiście wiele jeszcze dodatkowych elementów wewnątrz tego samochodu, nie?
No właśnie, przejdźmy do wewnątrz, bo wnętrze widziałem, jest Eleganckie, dyskretne, ale zapewnia wszystko.
Naturalnie jest bardzo przyjemna, elegancka, efektowna tapicerka, połączona skóra z elementami takiego zamszu. Jest charakterystyczna taka fajna, gruba kierownica pokryta skórą, też z tym znaczkiem RS Line. Jest taka efektowna również deska rozdzielcza, na której mamy takie elementy właśnie też grafitowane, podkreślające charakter sportowy. Jest również takie oświetlenie ambientowe w środku, które też podkreśla właśnie nowoczesność i ten taki sportowy charakter, gdzie można zmienić ten kolor na kolor czerwony.
Nowoczesność.
Jest taki bardziej rasowy, sportowy charakter tego auta w tym.
Świetnie. Obecnie na świecie wszyscy zmagamy się ze sytuacją covidową. No, wiemy, że fabryki stanęły, wiemy, że dostawy samochodów nowych stanęły. Jak radzicie sobie z dostarczaniem dzisiaj aut? Jaki jest czas oczekiwania na przykład właśnie na Arkanę?
Jeśli chodzi o Arkanę, tutaj producent się przygotował z tą premierą tego auta. Został zamówiony dość duży taki wolumenowa ilość samochodów na ten pierwszy start, żeby te auta po prostu były dostępne, czyli zachęcić klientów właśnie tym ślicznym wyglądem i żeby były od razu na placach w tym układzie dealerskim.
Czyli jaki jest dzisiaj mniej więcej czas oczekiwania w obecnej sytuacji?
Jeśli chodzi, na pewno będziemy mieli około 30-40 samochodów na szybki zakup i generalnie ta produkcja idzie na bieżąco, czyli generalnie tworząc takie auto od początku, czas oczekiwania to jest gdzieś około 2 miesięcy.
To jest bardzo szybko.
Tak, 2 do 3 miesięcy, tak jest, na dzień dzisiejszy.
To, drodzy Państwo, w dzisiejszych czasach, w sytuacji problemu globalnego, którym jest COVID, 2 miesiące na dostarczenie samochodu to jest rewelacyjny czas.
Też tak myślę, też tak myślę.
Mamy coś starego obok i jedna rzecz je łączy.
Tak, tak, to jest, tak jest.
Silnik. Silnik 1.3. Renault 10, silnik 1.3, Renault Arkana <clears throat> 1.3 turbo.
Silnik 3. Tak jest, 140 koni, tak jest.
140 koni. Jednakże jest tam pewne wspomaganie silnika benzynowego.
Arkany, tak. Znaczy jest on, to jest ten akurat egzemplarz jest z silnikiem 1300 z turbodoładowaniem. Natomiast również jest dostępny ten samochód z większym silnikiem 1.6 w połączeniu z dwoma silnikami elektrycznymi i wtedy tworzy tą technologię E-Tech w tym momencie.
Jak to funkcjonuje, jak to działa, żebyśmy mogli wyjaśnić, co ma to na celu.
To ma na celu główną rzecz, czyli obniżenie spalania.
Ekonomia.
Ekonomia, no i oczywiście ekologia, czyli zmniejszenie emisji, szczególnie w mieście.
Ekologia.
Samochód właściwie w trybie jazdy takiej miejskiej, można powiedzieć, że w 80% jest w stanie jechać na silniku elektrycznym w tym momencie. Natomiast no, już przy dłuższej trasie, przy wykorzystaniu większej mocy, ten silnik spalinowy jest jakby dołączany i jakby podnosi jeszcze wydajność tego auta.
Czyli możemy nazwać tego pewnego rodzaju hybrydą?
Tak, to jest klasyczna hybryda.
Czyli to jest klasyczna hybryda.
To jest klasyczna hybryda, tak jest. Połączenie dwóch silników elektrycznych z silnikiem spalinowym. Tam jest oczywiście jeszcze układ odzyskiwania energii w czasie jazdy w mieście.
Poprzez hamowanie?
Poprzez hamowanie, tak jest, i to powoduje, że jakby zasięg tego auta nam wzrasta.
Drodzy Państwo, myślę, że nic dodać, nic ująć na temat Renault Arkany. Ja jestem nią zachwycony, miałem okazję się przejechać. Super samochód. Myślę, że jest to rewelacyjne rozwiązanie dla wielu poszukującego czegoś pomiędzy samochodem rodzinnym a samochodem sportowym.
Tak jest.
Zapraszam do salonu w Auto Compol, a Tobie bardzo dziękuję za wywiad. Życzę spokojnego dnia Państwu również.
Dziękuję ślicznie.
Pozdrawiamy serdecznie.
Dziękuję.
Cześć.